Na co zwrócić uwagę, otwierając lokal gastronomiczny i jak podejść do tego tematu, jak nie ponieść porażki w branży gastronomicznej, która jest uznawana za jedną z najtrudniejszych branż biznesowych, jak skutecznie budować sieć kontaktów oraz partnerów biznesowych zarówno w swoim mieście, jak i w całej Polsce, dlaczego warto cały czas poszerzać swoje horyzonty biznesowe i być otwartym na nowe możliwości. Dzień dobry, nazywam się Damian Massel i w dniu dzisiejszym mam przyjemność porozmawiać z Marcinem Stróżyńskim, właścicielem firmy Pro-Gastro. Cześć Marcin.
Dzień dobry, witam.
Marcin, powiedz więcej na temat swojego biznesu.
Od dwóch lat zajmuję się sprzedażą urządzeń do gastronomii. Zaopatrujemy hotele, restauracje, firmy cateringowe i wszelkiego rodzaju inne miejsca, w których przygotowuje się posiłki w niezbędne do tego urządzenia. Tak naprawdę nasza oferta jest kompleksowa, gdyż jesteśmy z naszymi klientami już na etapie przygotowania projektu technologicznego, kiedy jeszcze kuchnia nawet nie istnieje, a następnie kompleksowo ją wyposażamy we wszystkie urządzenia, tak na dobrą sprawę od pieca konwekcyjno-parowego, który jest sercem każdej kuchni, po solniczkę na stole.
Wiem, że masz tutaj ciekawą historię związaną z początkiem właśnie swojej firmy, natomiast też pewnie różnie ją wspominasz. Jak to było, że zacząłeś ten biznes? Jaki był ten taki moment zwrotny?
Przed rozpoczęciem działalności w dwa tysiące dziewiętnastym roku y, moje doświadczenia zawodowe już kręciły się wokół gastronomii. Y, wcześniejsze półtora roku spędziłem w dużej sieci hotelowej, około dziewiętnastu obiektów na terenie całego kraju, plus kilka restauracji, gdzie między innymi zajmowałem się zakupami wyposażenia gastronomicznego, co pozwoliło mi tutaj poznać bardzo dobrze rynek y, działających na terenie naszego kraju dostawców, jak i tej części realizacyjnej, no bo otwieraliśmy hotele, restauracje, modernizowaliśmy je na bieżące potrzeby funkcjonowania, więc jakby takie dwustronne doświadczenia pozwoliły mi dobrze zapoznać się z tą branżą. Dodatkowo jeszcze tutaj zresztą po sąsiedzku przy, na dworcu Warszawa Centralna dla jednego z większych koncernów, lidera herbat, y, otwierałem tutaj taką herbaciarnię, punkt na tej odrestaurowanej tutaj hali biletowej Lipton Point, gdzie też od samego początku, od, od projektu poprzez menu, zatrudnienie pracowników, wdrożenia wszelkich procedur, systemów kasowych, komunikacji z klientem, technologii produkcji. To też było bardzo ciekawe i cenne dla mnie doświadczenie od tej też takiej strony właśnie otwierania w ogóle gastronomii, rozumienia, jak dużo to pracy i, i poświęcenia też wymaga.
I kiedy podjąłeś decyzję o tym, że chcesz mieć swój biznes, a nie pracować dla kogoś innego?
Decyzja była wynikiem ogólnie tego, co działo się właśnie w mojej tej pracy zawodowej. W pewnym momencie doszło do takiej sytuacji, że podziękowano mi za współpracę w sieci, co nie ukrywam było takim elementem, który Mocno mi poirytował, wręcz byłem zły, bo miałem duże oczekiwania i gdzieś tam plany względem dalszej pracy. No ale stało się jak się stało. Do tego no, sytuacja była taka, że ostatniego dnia, kiedy tak naprawdę przyszedłem do firmy, żeby rozliczyć się z samochodu i innych formalności, gorzej się poczułem. Dwa dni później lekarz stwierdził, że miałem udar. Natychmiast wylądowałem w szpitalu i kilka miesięcy tak naprawdę musiałem gdzieś tam poświęcić na dojście do zdrowia. Szczęśliwie udało mi się to wszystko osiągnąć, ale to był taki czas, który z jednej strony dał mi dużo do myślenia w kontekście tego, co jest w życiu ważne. I tutaj bardzo sprawdziła się moja małżonka Monika i przyjaciele, którzy dali mi duże wsparcie i, i gdzieś tam pomogli mi w tym ciężkim dla mnie okresie. A już kiedy widziałem, że zdrowotnie wszystko dobrze się układa i rehabilitacja, wszystko dobrze postępuje, miałem czas też na takie zastanawianie się, co dalej robić w życiu tym zawodowym, biznesowym. I uznałem, że zdecydowanie lepiej czuję się w roli osoby prowadzącej działalność gospodarczą, bo już miałem kilka działalności w życiu, więc jakby temat nie był mi obcy. Ale po tym właśnie etatowym epizodzie poczułem, że to, co jest dla mnie ważne, to wolność, tak? Wolność w decydowaniu o tym, co robię, jak robię, z kim robię i tak naprawdę brak jakichkolwiek ograniczeń. To też kiedy po kilku miesiącach już tak mocno stanąłem na nogi, wykorzystując dobrą koniunkturę na rynku HoReCa, y, otwierające się wkoło hotele, restauracje, firmy cateringowe versus te moje doświadczenia właśnie, które miałem świeżo y, za sobą, spowodowały, że uznałem, że to jest właśnie ta droga, którą dalej chcę iść. Stąd w listopadzie dwa tysiące dziewiętnastego roku otworzyłem firmę Pro-Gastro, która w założeniu miała się zajmować dostarczaniem sprzętu do gastronomii. Taką moją dalszą motywacją do tego, żeby działać akurat w tym biznesie, jest właśnie sam fakt, że gastronomia otacza nas dookoła. Jak grzyby po deszczu rosną hotele, restauracje, pojawiają się różnego rodzaju koncepty gastronomiczne, co powodowało, że uznałem, że jest to bardzo ciekawy biznes i właśnie w połączeniu z moimi doświadczeniami, że na to chcę postawić i, i, i to jest bardzo tutaj dobry kierunek, w którym należy podążać.
Często ludzie, którzy prowadzą biznes, mówią, że robią to, żeby być szczęśliwi, żeby być wolni, no i często też po to, żeby odnieść sukces. Natomiast w mojej ocenie te trzy słowa są takie, no dla każdego to jest coś innego. Czym jest właśnie dla ciebie wolność, sukces, pozostałe też rzeczy, o których mówiłem?
Wolność to dosłownie w tego słowa znaczeniu. To jest możliwość robienia rzeczy w sposób, który gdzieś tam mamy w głowie, tak? Bo każdy prowadząc biznes ma swoją jakąś strategię, ma swój charakter, ma swoją osobowość. Więc to są rzeczy bardzo indywidualne, a jednocześnie ta wolność pozwala działać na różnego rodzaju sposoby. Dla mnie jest to kluczowe i, i samo obcowanie z ludźmi, inspirowanie się ich biznesami, tym co robią, I możliwość implementowania tego na, na swój biznes to jest właśnie bardzo, bardzo cenna rzecz. Sukcesem dla mnie jest satysfakcja moich klientów, tak? Bo nie ma nic lepszego jak partner po drugiej stronie, który daje ci feedback, że jakby jest z tej współpracy zadowolony, że pieniądze, które zostawił w swojej firmie, to były dobrze wydane pieniądze i dzięki temu też buduje się relacje na, na długo, tak? Bo jakby mój taki wymarzony klient to nowa inwestycja, nowy hotel, nowa restauracja, gdzie właśnie już na etapie nawet konsultacji, jak ten biznes ma wyglądać, już tutaj staramy się też i podpowiadamy często, zmieniając nawet optykę samego inwestora. Tak, dzisiaj do gastronomii lgną ludzie, którzy nie mają o niej pojęcia. Mają po prostu pieniądze, obejrzą dwa odcinki Kuchennych Rewolucji i oni otwierają restaurację.
To chyba nie powinni wtedy otwierać restauracji, jak to oglądają.
Ale, ale tak jest i, i, i takich przygód yy, widziałem jakby całą masę i ludzi, którzy też polegli, tak? Bo, bo gastronomia jakby jest fajna, jeżeli wchodzisz jako gość do restauracji, widzisz fajną przestrzeń, siadasz przy stoliku, dostajesz pyszne jedzenie na, na talerzu, tak? Wydaje się, że cudowna bajka, ja też tak chcę mieć, też chcę mieć taki biznes. Ale to jest naprawdę ogrom ciężkiej pracy i umiejętności podopinania masy szczegółów, zwłaszcza w dzisiejszych czasach, gdzie e, żyjemy w erze obrazu, komunikacji takiej, którą właśnie widzimy, prostej, szybkiej. E, W czasie social mediów, gdzie każdy w miejscu, w którym przebywa, robi zdjęcie, oznacza się i tak naprawdę to jest cała ta woda na młyn, która pozwoli też biznes albo super rozwinąć, albo go natychmiast pogrążyć, tak? Bo, bo jakby też ludzie z wielką łatwością dzisiaj potrafią od razu tam dorzucić do pieca i, i wytknąć ci wszystkie błędy, które popełniasz. Więc to jest naprawdę bardzo ciężki biznes, żeby to się kręciło i, i było udanym przedsięwzięciem. Dlatego też dużą e, część naszej pracy stanowią konsultacje z inwestorem po to, żeby pomóc mu też uniknąć błędów, bo komuś się wydaje, że otworzy, zrobi, nie wiem, naleśnikarnię w miejscu, które w ogóle nie daje szansy na tego typu biznes, tak, bo nie ma w okolicy rodzin z dziećmi, tak, no, albo nie wezmą pod uwagę całej masy jakichś innych czynników, dla których z założenia to się może nie udać, albo może być to po prostu za mało.
Wy takie doradztwo też robicie w trakcie tych realizacji?
Tak, robimy takie doradztwo, często siadamy i robimy dosłownie biznesplan, tak, gdzie też szacujemy, jakie są koszty najmu lokalu, remontu, przygotowania, zatrudnienia później pracowników, jak to się ma do menu, które jest zaprojektowane, ile trzeba wykonać tych posiłków, różnych dań, na jakiej rentowności, na jakiej marży, po to, żeby ten biznes się zapinał na końcu cyferkami. Co z tego, że będzie przychodzić dużo ludzi, jak będą zostawiać, powiedzmy, grosze, które na końcu zostają, tak? To, to wszystko to, to jest biznes, to się musi spinać. Więc jesteśmy też po to, żeby pomagać w krystalizowaniu tych konceptów No a później jakby tutaj też maksymalnie wspierać na poziomie dostarczania odpowiedniego sprzętu, urządzeń. Piec może być taki, który wymaga bardzo częstej, ciągłej obsługi pracownika, a są rozwiązania, które pozwalają zaprojektować piec niemalże, który możesz uruchomić z domu z telefonem i on się sam o odpowiedniej porze włączy. Na jednym poziomie będziesz piekł ciasto, na drugim poziomie będziesz piekł rybę i te rzeczy się nie przejdą zapachami, bo technologia w tych urządzeniach też jest tak zaawansowana, że pozwala robić kosmiczne rzeczy. To oczywiście ciągnie za sobą pieniądze, dlatego też trzeba umieć to przeliczyć, ale być może warto wydać na dobry piec czterdzieści pięćdziesiąt tysięcy, bo dzięki temu zredukujesz etat w kuchni o jeden. A w skali gdzieś tam biznesu i czasu jest to oszczędność. Tak? Sama kwestia oszczędności energii to też jest bardzo istotna rzecz. Restauracja i wszystkie urządzenia, no to też jest duży pobór mocy, wody. To też są wszystko rzeczy, które można zmierzyć, policzyć i dzięki temu podjąć mądrzejsze decyzje.
No, jesteś ekspertem w branży, w branży gastronomicznej bez wątpienia, natomiast ciekawi mnie to podejście takie biznesowe do tego. To myślę, że rzadko kiedy można się spotkać, że ktoś, kto jakby to, co powiedziałeś na początku, że wyposażacie miejsca, dopasowujecie rozwiązania, no ale tutaj padł jeszcze ten element tej krystalizacji pomysłu biznesowego, biznesplan, jak pewne rzeczy dostosować do miejsca, do zapotrzebowania. No chyba mało osób robi takie rzeczy, ma takie podejście.
To jest rzecz fundamentalna. Jeżeli ten element się pominie, to wszystko, co robimy dalej, może nie mieć sensu i to będzie tylko i wyłącznie prowadzić do szybkiej porażki i straty jakby po stronie naszego klienta. Staramy się temu zapobiegać.
Kiedyś czytałem taki artykuł właśnie, że restauracja to jest marzenie potężnej ilości osób, które właśnie odkładają całe życie swoje pieniądze, oszczędności, natomiast też jest to biznes, w którym najłatwiej się przewrócić, tak? Najłatwiej te pieniądze po prostu utopić. Z czego to wynika według ciebie?
Gastronomia to jest biznes jak każdy inny. W tym biznesie również potrzebny jest sprawność operacyjna, dobra organizacja, ale też potrzebne są te detale jak, jak marketing, jak komunikacja z rynkiem. Wystarczy nie zapiąć jednego elementu, pominąć go, zmarginalizować i to może już być powodem, dla którego jest porażka. Dzisiaj nie liczy się tylko dobre jedzenie, ale liczy się cała przestrzeń, w której jakby lokal się znajduje, design, jakość sztućca, talerza, klimatu, zapachu, wszystko dzisiaj robi robotę. Jeżeli gdzieś tam masz cudowny biznes, ale też słabo go zakomunikujesz, twoi klienci nie widzą, że masz taki świetny produkt, miejsce, które oferujesz, no to nikt tam nie, po prostu nie przyjdzie, jak świat o tym nie wie. To jest, to jest proste i to jest jakby taka uniwersalna rzecz, myślę, przy każdym biznesie, nie tylko przy gastronomii.
To na pewno, natomiast zauważyłem taką prawidłowość i tego tematu trochę się tak uczepię, że Rzadko kiedy słyszy się, że ludzie odkładają pieniądze, odchodzą z korporacji, zbierają te pieniądze i tak dalej, i tak dalej i nagle na przykład, nie wiem, chcą otworzyć biuro nieruchomości albo, nie wiem, inny biznes. Tak, biznesów jest setki rodzajów. Ta gastronomia pojawia się tak często, że ktoś myśli, że to jest takie właśnie uwolnienie z tej pracy, że tam będę właśnie szczęśliwy. No i potem, tak jak powiedziałeś, są duża ilość takich sytuacji, gdzie, gdzie to się nie udaje. Jak taka osoba właśnie powinna do tego tematu podejść od samego początku? Z kim powinna porozmawiać, na którym etapie, żeby mając tą gotówkę, tak, być może oglądają nas dzisiaj osoby, które myślą o inwestycji w gastronomię. Ja twierdzę, że to jest biznes jak każdy inny, tak samo, tak? Może być rentowny, może dawać efekty, natomiast jak do tego podejść, żeby nie trafić jakby na tę listę, listę osób, które po prostu sparzyły się na tym biznesie i nie zarobiły?
Przede wszystkim myślę, że właśnie genezą tych problemów, które, które wymieniłeś, jest niewiedza. Ludzie podejmują taką decyzję często w oparciu o to, że byli w kilku fajnych restauracjach, spędzili w nich fajnie czas, zjedli, widzą, że to są miejsca modne. No i teoretycznie jest to bardzo kuszące, że też bym chciał coś takiego mieć. Natomiast nie wiedząc, jak się do tego zabrać, no to oczywiście napotykają od samego początku na szereg błędów. Myślę, że to, co jest istotne, to właśnie od razu y, zaangażowanie do współpracy firm i ludzi, którzy się na tym znają. Ja do tej pory często obserwuję, że ludzie, którzy otwierają po raz pierwszy swój biznes w gastronomii, idą bardzo na skróty. Mi się wydaje, że on tylko znajdzie lokal, pokupuje kilka jakichś tam używanych sprzętów, ustawi w kuchni, to to już jest gastronomia, restauracja i to pójdzie. Oczywiście to się bardzo rzadko kiedy udaje, w większości są to porażki. Istotną rzeczą jest od strony tej chociażby sprzętowej, w której ja działam, żeby od początku skonsultować, zrobić dobry projekt, dobry technologicznie, żeby urządzenia, które się znajdą w kuchni, realizowały wszelkie potrzeby, które gdzieś tam przed restauracją są stawiane. Żeby ta kuchnia była wydajna, żeby była sprawna. Nie może klient w restauracji czekać czterdzieści minut na przygotowanie posiłków. Tak? Często w restauracji, gdzie jest trochę więcej osób, nagle jest pik, robi się pełna sala, kuchnia rozkłada ręce, no bo nie jest w stanie. Ma proste urządzenie, prosty jakiś piecyk, ile porcji można nagle przygotować? A takie rzeczy się po prostu dzieją. Ludzie z oszczędności, z niewiedzy, wydaje mi się, że piec to piec, kupi, bo był tani, bo kolega sprzedawał i, i, i tak się dzieje. Ale jakby przede wszystkim te właśnie pierwotne założenia, ten fundament, o którym rozmawialiśmy, policzenie biznesu, zaplanowanie go na cyferkach, to jest jakby rzecz, która jest bardzo, bardzo istotna.
Powiedz, Marcin, jakie ty napotkałeś trudności w prowadzeniu swojego biznesu? Bo zaraz porozmawiamy o tym, gdzie jesteście, natomiast jakie były trudności w tej drodze?
Trudnością tak naprawdę jest zaczynanie od zera. Chodzi mi o też y, zaznaczenie swojej obecności na rynku. W moim mieście, w Łodzi, w którym y, działam, jest kilku dystrybutorów firm mojego pokroju, które działają od lat. Rynek jest do nich przy, przyzwyczajony i, i mają już te relacje biznesowe wypracowane.
Ja zaczynam od zera, ludzie nie kojarzą mnie jakby z tą branżą, z tym, z tą usługą. Dlatego moim takim największym wyzwaniem było szybkie budowanie rozpoznawalności na lokalnym rynku. Stąd jakby też tutaj bardzo po drodze był mi temat B N I, przystąpienia właśnie do grupy lokalnych przedsiębiorców, dzięki którym mógłbym te relacje zdecydowanie przyspieszyć, szybciej je rozbudowywać i, i, i dzięki temu właśnie zacząć skutecznie prowadzić swój biznes.
No właśnie, wiem, że rozmawialiśmy wcześniej, mówiłeś, że ciekawe zlecenia, ciekawe kontakty, ciekawe znajomości udało ci się w, w tej społeczności biznesowej nawiązać. Jak to się stało, że po pierwsze trafiłeś, a po drugie, że w tym momencie działasz już tak skutecznie? Bo wiem, że kilka ciekawych projektów zrealizowałeś tutaj z innymi osobami.
Pewne rzeczy pojawiły się bardzo szybko i, i czasami to są takie właśnie rzeczy, które niemalże leżą u naszych stóp, tylko ich nie dostrzegamy, no bo brakuje tego czegoś. I w przypadku B N I niemalże pojawiły się również natychmiastowe efekty. Bardzo szybko udało mi się pozyskać zlecenie na około pół miliona, rekomendacje na inwestycje dużego hotelu, który obecnie buduje się w Łodzi. Bardzo fajny, fajny temat, który jakby do dnia dzisiejszego jeszcze prowadzimy, gdyż z uwagi na obecną sytuację inwestycje też troszeczkę zwolniły, no bo otwieranie dzisiaj hotelu, jak pewnie się domyślasz, mija się trochę z celem, ponieważ są duże ograniczenia albo wręcz w ogóle działalność hotelowa jest zamknięta, więc jakby ten proces inwestycji, budowy też trochę zwolnił, chcąc się dostosować w czasie do sytuacji, kiedy będzie to miało ręce i nogi. Ale takie rzeczy się właśnie bardzo szybko zadziały. Przystępując do B N I, w moim założeniu strategii na działanie była obsługa lokalnego rynku. Hotele, restauracje, które mam na terenie województwa łódzkiego. Moja szeroka oferta, bo mamy zarówno urządzenia takie grube w kuchni jak piece, zmywalnie, chłodnictwo, ale też bardzo szeroki asortyment, jeżeli chodzi o zastawę stołową, sztućce, talerze, kompleksowe wyposażenie barów. Projektujemy, wyposażamy bary, więc ekspresy do kawy, wszelkiego rodzaju kostkarki do lodów, sokowirówki, blendery, akcesoria barmańskie, szkło. To jest nasza oferta, jak i bufety śniadaniowe. Jesteś gościem w hotelach, więc jakby rano ta cała ekspozycja, podgrzewacze, różnego rodzaju dyspensery, podajniki do płatków, soków. Również szeroka gama tych produktów jest w naszej ofercie. Więc jakby założenie było takie, że obsługujemy lokalny rynek, dostarczając im te produkty. Po roku w B N I też nastąpiło już przewartościowanie i moje plany są dużo bardziej ambitne, ponieważ widząc zasoby, jakie niesie za sobą B N I i ogólnopolska struktura w tej chwili bodajże dwa tysiące osiemset członków, pozwala Myśleć o rozwijaniu biznesu na skalę ogólnopolską i w kontekście inwestycji, pozyskiwania właśnie dużych realizacji hoteli, restauracji, domów weselnych, firm cateringowych, które jesteśmy w stanie od A do Z realizować, tak, zaopatrywać w potrzebne im rozwiązania. Mało tego, B N I to też jakby inne zasoby, więc jakby nie tylko gastronomia, ale mając inwestycje chociażby już w postaci tego hotelu, mamy w każdym mieście w Polsce firmy budowlane, producentów mebli, architektów, dekoratorów wnętrz, firmy od pościeli, ręczników, usług marketingowych, drukarni i tak dalej, więc to stwarza naprawdę olbrzymią i bardzo atrakcyjną pulę biznesu, który możemy robić. Więc jakby moje założenie to nie tylko działalność lokalna na terenie mojego regionu Łodzi, tylko działalność ogólnopolska z bardzo dużym wsparciem usług towarzyszących, z wykorzystaniem potencjału, który niosą członkowie B N I.
Jakie ciekawe zlecenia właśnie zrealizowałeś wspólnie z innymi przedsiębiorcami?
W tej chwili chociażby w Łodzi realizujemy inwestycję budynku takiego wielofunkcyjnego biurowego, w którym również, y, część powierzchni jest przeznaczona pod gastronomię, jak i pod różnego rodzaju warsztaty kulinarne. No i tak naprawdę tam szereg osób z naszych tutaj łódzkich grup B N I bierze w tym udział. Zresztą ja nawet na potrzeby własnego biznesu w minionym roku remontowałem całe swoje biuro, pomieszczenia biurowe, więc to też jest wielki komfort posiadania w zasięgu wzroku niemalże w telefonie partnerów, którzy mogą mnie w tym wspierać. I tutaj członkowie mojej grupy wykonali kapitalną pracę, jeżeli chodzi o budowlankę, o kanalizację, o docieplenia, o systemy alarmowe, o, o tematy związane z brandingiem, z reklamą, y, moich przestrzeni biurowych. Więc jakby sam nawet komfort takiego codziennego funkcjonowania każdego z nas jako przedsiębiorcy jest dużo łatwiejszy. Tak? Każdy potrzebuje prawnika, księgowego. W ramach swoich zasobów mamy tutaj ludzi na wyciągnięcie ręki, co też jest dużym komfortem. Tak? Nie szukamy osób z zewnątrz, mamy do siebie zaufanie, znamy siebie. Bycie w B N I też wymusza zarówno etykę, jak i jakość usług na odpowiednim poziomie. To jest w ogóle fantastyczna rzecz. Także tutaj ryzyko, że angażując do współpracy kogoś z B N I, temat się rozjedzie, jest dużo, dużo mniejsze niż jakby osoby takiej firmy branej z zewnątrz. Więc to jest bardzo też duża, duża wartość i za to też cenię sobie B N I.
Dużo mówimy dzisiaj o budowaniu relacji z innymi osobami, nawiązywaniem kontaktów, o budowaniu też takiej widoczności jako przedsiębiorcy. Myślę, że każda firma, każda osoba tego potrzebuje, niezależnie czy to jest właśnie ta firma, czy ten personal brand, czy właśnie konkretne, konkretny projekt. Jak ty budujesz relacje, jak ty nawiązujesz kontakty z potencjalnymi osobami u siebie?
Przede wszystkim w tej chwili wykorzystuję narzędzia, które mamy dostępne. Zoom, który pozwala nam praktycznie online być w tej chwili w dowolnym miejscu w Polsce.
Nawet na świecie, jeżeli masz tylko takie zapotrzebowanie. Po każdym takim spotkaniu online mam wynotowaną listę osób, z którymi uważam, że warto się spotkać i porozmawiać o wspólnym biznesie. Następnie umawiam się z nimi, jadę i rozmawiamy. Spotykamy się, siedzimy godzinę, dwie przy kawie, rozmawiamy o swoich biznesach i szukamy tych właśnie wspólnych przestrzeni, w których możemy razem coś zrobić. To jest niezmiernie wygodne i fajne, gdyż oszczędzamy czas, a jednocześnie dając sobie możliwość na bardzo sprawne i szybkie weryfikowanie kontaktów i nawiązywanie nowych relacji. Jest to znakomite narzędzie i wierzę, że przez długi okres czasu Zoom z nami zostanie i będziemy mogli tak funkcjonować.
Jesteś osobą, która ma bardzo otwarty umysł, cały czas poszerza swoje horyzonty. Jaka jest taka ciekawa historia biznesowa, o której mógłbyś opowiedzieć, która przydarzyła się w twojej firmie?
Myślę, że najciekawszym takim zdarzeniem w moim życiu zawodowym ostatniego czasu jest ciężka sytuacja, która dotknęła gastronomię w związku z pandemią, ponieważ no, w pierwszej kolejności właśnie hotele i restauracje, czyli moi klienci zostali wyłączeni z gry, co nie ukrywam, że postawiło przede mną duże wyzwanie, co dalej robić, gdyż jakby rynek się odciął, więc jakby należało szukać nowych rozwiązań i, i tutaj również bardzo dobrze sprawdziło się B N I i właśnie ludzie, którzy gdzieś tam mnie otoczyli, gdyż yy, skupiłem swoją uwagę na produktach związanych z zabezpieczeniem covidowym. Pierwsze drobne rzeczy, drobne wsparcie, które uzyskałem w B N I, pierwsze rekomendacje na śmieszne jakieś ilości maseczek czy innych produktów spowodowały, że w ogóle tym tematem się zainteresowałem. Yy, Ta mała kulka śnieżna nagle zaczęła się bardzo dynamicznie kręcić i nabierać wręcz spektakularnego rozmiaru. Doszło do tego stopnia, że dzisiaj moja firma, abstrahując od gastronomii, jest dostawcą dla jednej z największych sieci handlowych w Polsce tego typu produktów, co w efekcie końcowym spowodowało, że biznes na koniec zeszłego roku zamknął mi się delikatnie poniżej pięciu milionów złotych. Mała rzecz, która gdzieś tam właśnie zaczęła się w B N I i dzięki niemu się narodziła, spowodowała rekomendację za cztery i pół miliona złotych. To jest coś po prostu fantastycznego i myślę, że w innym otoczeniu, w innych realiach w ogóle by to nie miało racji bytu. Nie dostrzegłbym tematu i nie dałoby mi nic takiego speeda też i pewności, że można w taki sposób osiągnąć taki, taki wynik.
Brzmi bardzo prosto, ale na pewno takie proste nie było. Tego typu projekty nie są proste, a jak mówi mój znajomy, nie ma łatwych pieniędzy. Jak to się wydarzyło dokładnie? Tak byś powiedział trochę więcej.
Temat rozwinął się bardzo spektakularnie i szybko, gdyż y, mając wcześniejsze doświadczenia w branży reklamowej, y, miałem dostęp do bardzo dużych firm y, obsługujących teren praktycznie całej Europy. To też udało mi się ten produkt bardzo szybko i sprawnie y, uruchomić w branży reklamowej.
który później bardzo też szybko jakby temat podchwycił i na tych polach osiągnęliśmy bardzo duże sukcesy. Jednocześnie też poprzez te kontakty i rekomendacje udało mi się nawiązać kontakt z jedną z największych w Polsce sieci handlowych, dzięki czemu umieściliśmy ten produkt na sklepowych półkach i do dnia dzisiejszego moja firma jest dostawcą dla tejże sieci. Staram się również z pomocą B N I dalej ciągnąć tą przygodę, gdyż tak otwarta furtka i już dobre doświadczenia, które zdobyliśmy w tej współpracy, pozwalają na myślenie o kolejnych projektach, o nowych produktach, które można byłoby sprzedawać do tejże sieci. To też szukam w B N I również partnerów firm produkcyjnych, które mają ciekawy produkt, mają coś, co można byłoby na taką skalę sprzedawać. Tak? Ja mam uchyloną furtkę do dystrybucji, szukam dobrych produktów, które można byłoby tam zamieścić.
Takie trzy rady, które byś polecił osobie, która działa w biznesie, chciałaby być skuteczniejsza, bądź myśli o założeniu własnej firmy, bądź już działa skutecznie, ale chciałby jeszcze tą firmę wynieść taki level wyżej.
Najważniejszą rzeczą są dla mnie relacje, ponieważ to one pozwalają poznawać ludzi i generować nowe sytuacje, również te biznesowe, które nas otaczają, dostrzegać je i przekuwać na, na coś wartościowego w biznesie. Dlatego uważam, że najważniejszą rzeczą jest to, żeby otaczać się jak największą ilością ludzi w biznesie, bo to daje korzyści na każdym polu i biznesowym, i pozwala nam samym upgrade'ować swój biznes, eliminować słabe punkty i rozwijać firmę. Bardzo ważną rzeczą w każdym biznesie, i małym, i tym dużym, jest umiejętność policzenia biznesu i dobrego jego zaplanowania. Ta strategia w biznesie i świadomość przed sobą samym, co się chce osiągnąć i jak się chce osiągnąć, jest podstawą do tego, żeby to zrealizować. Jeżeli sami nie wiemy, o co nam chodzi i nie poukładamy sobie tego w głowie, to nasze działania będą po prostu nieefektywne. Kolejną ważną rzeczą jest to, żeby sobie od razu stawiać wysokie cele. Nie rozdrabniać się i nie fokusować na tym, że mały musi robić małe rzeczy. To jest strata czasu i absolutna nieprawda. Mały może robić duże rzeczy, jeżeli od razu wyceluje w nie swoje działo i będzie skutecznie i konsekwentnie do tego dążył. Jeden na dziesięć tematów, dwa na dziesięć na pewno wypali, e, tylko trzeba od razu po to odważnie sięgnąć i nie tracić czasu.
Rozmawialiśmy dzisiaj o wielu ciekawych rzeczach, o realizacjach, które zrobiliście, o twoim sposobie też patrzenia na biznes. Powiedz, co ty w tym momencie planujesz, jeśli chodzi o rozwój Pro-Gastro, jakie masz swoje cele?
Moim głównym celem jest budowanie ogólnopolskiej sieci kontaktów, która byłaby ukierunkowana na ten typ klienta, który obsługuje moja firma, czyli wszelkiego rodzaju firmy produkujące meble, firmy budowlane, wszystkie te podmioty, które swój biznes również upatrują w inwestorach sektoru HoReCa.
Ponieważ razem możemy tutaj zrobić bardzo dużo i to właśnie połączenie sił, ta wzajemna wymiana kontaktów, doświadczeń i, i wchodzenie szerszym gronem w inwestycje będzie przynosiło nam wszystkim korzyści i dawało dużo większe pole do, do realizacji swoich tutaj działań biznesowych.
Marcin, bardzo dziękuję za dzisiejszą rozmowę. Była to, myślę, taka pigułka wiedzy, informacji na temat branży gastronomicznej, jak się do tego przygotować oraz też bardzo ciekawe rzeczy z twojego takiego frontu biznesowego. Także dziękuję bardzo za dzisiejszą rozmowę.
Bardzo dziękuję za zaproszenie do projektu i za rozmowę.
Wszystkie osoby, które mają jakieś pytania do Marcina, zachęcam do zadawania ich w komentarzu oraz do subskrybowania naszego kanału, a także wejścia na stronę Biznes przez Rekomendacje, gdzie dowiecie się więcej informacji na temat B N I. Dzięki.